Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, dwudziestego ósmego sierpnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to energia kapłanki, a więc y, intuicji, między innymi oczywiście. Warto jednak dzisiaj będzie skłonić się y, w stronę swojego wnętrza, żeby posłuchać tego, co nam podpowiada. Y, stamtąd dobrze czerpać też wiedzę i mm, próbować podejmować decyzje właśnie w taki sposób. Ja wcale nie mówię, że należałoby w taki ślepy sposób podążać tylko i wyłącznie za podpowiedziami naszej intuicji. Natomiast my często y, robimy w ten sposób, że spychamy tą intuicję gdzieś y, w mroki, y, nie biorąc jej w ogóle pod uwagę. Dlatego warto, warto dzisiaj przyjrzeć się, co czujemy, w jaki sposób chcemy działać. Tak, stamtąd y, szukajmy y, podpowiedzi. Dzięki temu będzie nam naprawdę o wiele łatwiej nie tylko funkcjonować, ale i podejmować jakieś ważne decyzje. To jest taki stan podwyższonej świadomości, który należy nauczyć się wykorzystywać właśnie do tego, żeby, żeby działać, żeby podejmować decyzje, tak jak wspomniałam wcześniej. Dzięki temu będzie nam o wiele łatwiej też pogodzić się albo zaakceptować pewien stan rzeczy, albo ukierunkować swoje działania. Bardzo często zdarza się tak, że decydujemy się zmierzać drogą, którą podyktował nam ktoś inny. A dziś jest zaproszenie do tego, żeby spróbować przyjrzeć się temu ze, z poziomu swojego wnętrza. Ja energię kapłanki często nazywam energią odpamiętywanej wiedzy, bo my często mamy mm, taką nie tylko intuicję, ale i wiedzę, i doświadczenie, i sposób działania właśnie w sobie. Tylko decydujemy się często podążać za wskazówkami innych, a niekoniecznie słuchając siebie. I dlatego myślę, że to jest bardzo ważne. To jest jedna z moich kart urodzeniowych, tym bardziej ona jest na przykład dla mnie ważna, żeby nie zapominać o tym, żeby podejmować decyzje nie tylko w oparciu o logikę, ale również o, o naszą wewnętrzną wiedzę, o tą intuicję, o to przeczucie, nazwijmy to sobie jak chcemy. I wiele razy już w życiu doświadczyłam właśnie tego, dlatego warto w ten sposób y, y, dzisiaj funkcjonować. My jesteśmy w talii The Witch's Tarot. Ja zaraz spróbuję ją tutaj y, pokazać. Nie ma sensu, jakby wyzwaniem w, w tej karcie jest działanie wbrew sobie. Jeżeli będziemy działać wbrew sobie, niczego albo daleko nie zajedziemy w ten sposób, może nie tyle niczego nie osiągniemy, ale właśnie to działanie wbrew sobie powoduje, że nie rozumiemy wielu rzeczy albo sami sobie blokujemy dostęp do tej intuicji. Nie zawsze trzeba patrzeć oczyma, żeby dostrzegać coś, co dzieje się dookoła, albo dostrzegać coś, co być może ktoś inny chciałby ukryć. A tak naprawdę mamy teraz dostęp do swojej intuicji, do, do tych sił, które często są ukryte i mm, To właśnie stąd będziemy czerpać zrozumienie, a zrozumienie jest tym elementem, o którym absolutnie nie możemy zapominać. Dlatego dobrze będzie otworzyć dzisiaj swoje wnętrze, swoje trzecie oko, swój, swoją intuicję właśnie na takie działania, na te wewnętrzne inspiracje, to co będzie nas ciągło ku, ku rozwojowi na przykład. Stamtąd czerp, czerpmy wiedzę i próbujmy podejmować decyzje. I jeszcze raz zaznaczę, ja wcale nie, nie, nie namawiam do tego, żebyśmy podejmowali decyzje tylko i wyłącznie bazując na intuicji. Wszędzie jest potrzebne wyważenie czy zrównoważenie, ale nie zapominajmy o tym i nie mówię tutaj tylko do kobiet, również do mężczyzn. Nie zapominajmy o tym, że nasza intuicja często podpowiada nam, że na przykład tego nie należy robić, w to nie należy się angażować, albo to jest nasz kierunek, który jest, będzie naprawdę bardzo dobry. Działajmy właśnie w taki sposób. Ja nie, dzisiaj szczególnie. To będzie naprawdę bardzo ważne. Mało tego, dobrze będzie sobie zadać albo zadawać od czasu do czasu pytanie, czy są jakieś dziedziny życia, czy są jakieś sprawy, gdzie pozwalamy innym zbyt mocno ingerować w nasze życie, w nasze działania, w nasz sposób postępowania. Spróbujmy em, odpowiedzieć sobie na to pytanie, e, dlatego że wówczas zrozumiemy, że nie polegamy na swojej własnej intuicji, nie polegamy na, na, tej, na tym e, e, momencie podwyższonej świadomości, tylko właśnie polegamy na opinii innych. Co jest też ważne, tu jest to wyważenie potrzebne, ale dziś zaproszenie tej karty jest właśnie takie, żeby posłuchać tej intuicji, a przynajmniej przyjrzeć się, żeby właśnie nie działać wbrew sobie, tak jak powiedziałam. W wyzwaniu ta karta to jest troszeczkę działanie niezgodnie ze, z sobą czy z, z naszymi odczuciami. Więc aby odkryć tą naszą wewnętrzną prawdę, trzeba będzie posłuchać siebie, posłuchać tego, co, w jaki sposób chcemy działać. Jeżeli masz taką możliwość dzisiaj, w ciągu dnia albo po południu, pójść na spacer, szczególnie w miejscu, gdzie znajduje się jakiś zbiornik wodny. Tam chwilę pobyć, tam chwilę pouziemiać się, czerpać stamtąd właśnie spokój. Dzięki temu będziemy w stanie wsłuchać się w ten głos swój wewnętrzny. To bardzo pomaga. Element wody jest naprawdę tutaj bardzo przydatny. Skoncentrujmy się więc dzisiaj na tym, żeby nie działać wbrew sobie, żeby spróbować może nie od razu ślepo podążać za tą intuicją, ale przynajmniej wziąć ją pod uwagę. I wówczas to podejmowanie decyzji będzie wyglądało w sposób o wiele bardziej zrównoważony. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się, pa!